Cześć, jestem Michał i nagrywam tak, żeby nie nudziło Wam się po trzecim oglądaniu.
Jestem Karolina, jestem jedynym żeńskim pierwiastkiem w firmie Perspektyw i jeszcze jestem żoną Marcina.
Cześć, Marcin, jestem odpowiedzialny za ten bajzel.
Cześć, mam na imię Piotrek i będę się między Wami kręcił z aparatem, także proszę się ładnie uśmiechać.
Cześć, jestem Krzysiek, fanatyk zawsze jakiegoś drogiego hobby.
Cześć, jestem Wojtek, z branżą weselną związany od już bardzo, bardzo wielu lat.
Piotrek, w branży pracuję dziesięć lat, jestem tutaj na gościnnych występach. Czasami lubię pomagać innym.
No, mąż mi kazał.
Nie tyle z aparatem, co z dronem. Kiedyś zobaczyłem, jak kolega nagrywa grę paintballową i jak zobaczyłem ten obrazek, to mówię, hu, to jest to.
Aparat trafił do mnie przez przypadek, miałem popstrykać parę zdjęć na komunii, jak jeszcze byłem nastolatkiem. No i tak zostało.
Nie no, chciałem iść, e, chciałem iść kręcić super filmowanie, ale Piotrek mnie nie przyjął, więc trafiłem do Was.
O, na pewnych urodzinach y, kolega mnie poprosił, żebym wziął kamerę i coś sfilmował. No i to było to.
Przygoda z aparatem zaczęła się od robienia zdjęć po prostu w szkole i tak zostało dalej.
Moja przygoda z aparatem to był aparat kliszowy, który dostałem na pierwszą komunię świętą. I później już z aparatem praktycznie przez wiele lat i całe zawodowe swoje życie.
Yy, najbardziej lubię wzruszające momenty typu przysięga, albo jak jest błogosławieństwo.
Zdecydowanie biesiada i po prostu taki ogień, że szok.
Albo po, podziękowanie dla rodziców.
Najbardziej stresujący na pewno ślub, bo dubla nie będzie. No i myślę, że pierwszy taniec.
Gdy pan młody mówi tak, jakby wygrał w totolotka.
E, pierwszy taniec, chyba najbardziej wzruszający moment całego wesela.
Moim ulubionym momentem na weselu, w sumie to jest sam, sama ceremonia ślubu. Zawsze te wzruszenia, emocje, które tutaj młodym się ukazują, to jest dla mnie chyba najważniejsze w tym dniu.
Po prostu weselna zabawa. Najlepiej tak około dwudziestej drugiej.
D J.
Najlepiej chyba D J z Wodzirejem, aczkolwiek topowe zespoły po prostu są nie do przebicia.
D J, bo nie daje zjeść schabowego, tylko despacito i despacito.
E, I zespół, i D J. Tak naprawdę wszystko w rękach gości i w rękach panny młodej, także...
Dla mnie D J, chociaż dobry zespół niezły.
Dobra kapela, ale taka grająca naprawdę dobrze i na żywo.
Rosół, rosół. I jeszcze raz rosół.
No jak widać po mnie, to chyba tort.
Słodki stół i dużo kawy. <laughs>
Herbatka, herbatka z cukrem.
A myślę, że wiejski stół i uwielbiam sery. Jak są sery.
Fryteczki, dewolaj, suróweczka.
Kotlet schabowy.
Nie mam pojęcia, co będzie nowe, bo ja się starzeję, młodzi są coraz młodsi, nie wiem, co jeszcze wymyślą.
Jest początek sezonu, TikToki jeszcze nie wystartowały, sami nie wiemy.
No warto by było coś takiego y, zrobić, żeby nagrania były w goglach V R i wtedy oglądasz sobie film, jakbyś był na tym weselu uczestnikiem.
Perspektyw, czyli my.
Wydaje mi się, że wkrótce na weselach będą królować wideobudki.
Myślę, że tutaj może coś się pojawić jak jakaś relacja trochę na żywo, ale wiadomo, z czasem zobaczymy sami.
No na pewno będą szły w kierunku takim, bym powiedział, hollywoodzkim.
Może zmienimy całkowicie formę na taką bardziej amerykańską i będą przyjęcia na świeżym powietrzu.
Myślę, że będą mniejsze, filmy będą krótsze, bardziej dynamiczne.
Chciałbym, żeby za dziesięć lat w Polsce wyglądały wesela jak w Grecji. Czyli greckie wielkie wesele, całe miasteczko bądź wioska jest sproszona i każdy się bawi.
E, o Jezu, powiem Ci, że przy tym, ile my czasu spędzamy przy sprzęcie, to ja nie wiem, czy za dziesięć lat będę widział. <laughs>
Myślę, że będzie coraz więcej wesel humanistycznych.
No mam nadzieję, że dalej będziemy się rozwijać w branży ślubnej i nie tylko.
Mam nadzieję, że zostanę w końcu pracownikiem numer jeden. A w sumie to już nie będzie firma, to będzie korporacja.
Czeka mnie rychły awans i będę mogła umyć podłogę w biurze.
Będę jeszcze to robił. Myślę, że cały czas się uczę.
No chciałbym, żeby firma już była na takim etapie za te pięć lat, że klienci dzwonią i tylko pytają. We Włoszech też nagrywacie?
No to pewnie będziemy dalej działać ostro, nie?
Myślę, że będzie coraz bardziej rozwojowo i cały czas do przodu.
Łatwo nam powiedzieć, nie stresujcie się, nie przeżywajcie, ale naprawdę bawcie się najlepiej, jak się tylko da na własnym weselu. Nie siedźcie za dużo na grupach facebookowych. To Wy wyznaczacie trendy na własnym weselu.
Przychodźcie najpierw do nas, a my Wam wszystko powiemy.
Karola mi podkradła pomysł, ale generalnie tak, jakby parę młode przychodziły najpierw do filmowców i fotografów. To
Złota rada dla młodych? Bawcie się spontanicznie.
Dajcie z siebie wszystko, bo dubla raczej nie będzie. <laughs>
Nie przejmujcie się niczym, jesteśmy po to z Wami, żeby Wam pomagać.
Cieszcie się dniem i bądźcie tego dnia sobą.